Siemaneczko, dzisiaj krótki film, będziemy rozmawiać o membranie. Mam do Was bardzo ważne pytanie, także zaczynamy. Ok, ja już na górze, zobaczcie, mamy tutaj membrankę Korotopa, ale to akurat nie chodzi o tego producenta, bo wiecie, na polskim rynku mamy bardzo dużo producentów membran dachowych. Są membrany lepsze, są membrany gorsze, tańsze, droższe, ale dlaczego wszystkie nie mają paska klejącego montowanego fabrycznie? Jestem bardzo ciekaw waszego zdania na ten temat, bo ja, według mnie, te wszystkie membrany, które mamy dostępne na polskim rynku, powinny już mieć pasek klejący, montowany fabrycznie. Wiecie, daje to nam dodatkową wiatroizolację. Nie mamy problemu, że coś nam tam wypchnie i tak dalej. Nie mamy problemu z taśmami dwustronnymi. Zobaczcie tutaj te taśmy podczas trzepotania wiatru przez wiatr tej membrany odklejają nam się. Wiadomo, że jak teraz tutaj przygładzimy, to tutaj się ładnie później nam to wszystko trzyma, ale po co się męczyć, po co kleić dwa razy, jak można zamontować tą, ten pasek klejący od razu fabrycznie na tą membranę. Dajcie znać w komentarzach, czy też tak samo uważacie, że wszystkie membrany dostępne na polskim rynku powinny już mieć ten pasek klejący montowany fabrycznie, bo raz, przyspiesza nam to mocno pracę, dwa, daje tą wiatroizolację, dzięki której po prostu mamy cieplej w domu. No i co? Jest wygodniejsza praca, nie oszukujmy się. Także jestem ciekaw waszego zdania, dajcie znać w komentarzach, no i życzę wam miłego weekendu. Trzymajcie się, cześć.